Witam bardzo serdecznie dzisiaj wyjątkowego gościa, autora wyjątkowej publikacji, ale publikacji, którą chciałbym w pewien sposób przedstawić, również odnosząc się do tego, co zostało napisane na okładce, a mianowicie Mocarz, Mistrz, Obrońca Praw Człowieka, Narodu i Kościoła, Ojciec Wolnych Ludzi, Stefan Kardynał Wyszyński. Witam bardzo serdecznie dzisiejszego gościa, pana Pawła Zuchniewicza. Witam serdecznie.
Ja również witam bardzo serdecznie, do tego dodam, znaczy do tego całego zbioru przymiotników, po prostu wyjątkowy bohater.
Wyjątkowy bohater, o którym chcemy dzisiaj porozmawiać w audycji Weź i czytaj.
Wyjątkowy bohater.
Kamil Sulej, Katolickie Stowarzyszenie Civitas Christiana, Radio Civitas Christiana. Kłaniam się nisko i witam zarówno naszych słuchaczy, jak i widzów. Witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Chciałbym zapytać o ten tytuł. Tytuł bardzo wyjątkowy. Ojciec wolnych ludzi. Od siebie trzeba wymagać najwięcej. Co autor miał na myśli?
Tak, moja polonistka mówi, a skąd ty możesz wiedzieć, co autor miał na myśli ten Słowacki, Sienkiewicz, Mickiewicz? Oczywiście nie aspirujemy do takich wielkich postaci, ale inspiracja wzięła się chyba przede wszystkim z tego, co Jan Paweł II powiedział o prymasie Wyszyńskim, kiedy przyjechał tutaj do Polski. To była pierwsza jego pielgrzymka po śmierci prymasa. Prymas zmarł w 1981 roku, wiadomo, w dramatycznych okolicznościach to było, wszystko się rozgrywało, to zamach na placu Świętego Piotra, 13 maja, 28 maja umiera prymas, potem stan wojenny. I kiedy Jan Paweł II przyjechał, to pierwsze kroki tego samego dnia, zaraz po wylądowaniu na lotnisku Okęcie, pojechał do katedry. I tam odprawił swoją pierwszą mszę świętą i mówił właśnie o prymasie. I mówił wtedy, był człowiekiem wolnym i uczył nas wszystkich prawdziwej wolności. I to jest jakby jedna strona tego tytułu, Ojciec wolnych ludzi, ale druga to jest właśnie ojciec, czyli nazywali go ojcem.
A co rozumiemy przez to, że uczył nas wolności? Jak na to patrzył prymas? No i oczywiście Jan Paweł II.
Prymas był w więzieniu. I kiedy był w więzieniu, był najbardziej wolnym człowiekiem świata. To znaczy, on uczył tej wolności poprzez swój przykład, to znaczy przez to, co mówił, ale najpierw przez to, co czynił. I to jest bardzo charakterystyczne. Ja tylko jedną rzecz chyba z tego okresu więzienia, może więcej tam potem nam wyjdzie w pana pytaniach, ale zauważył, że prymas, kiedy został uwięziony, zanotował w zapiskach więziennych, że on czuje się jakby spokojniejszy teraz, bo wielu kapłanów jest prześladowanych, ale też naród jest jakby w niewoli, tak? Bo to był okres stalinowski. I on mówi, że teraz pasterz tego narodu jest w niewoli, więc dzieli los tego narodu. Tylko że on do tej niewoli, w którą był wtłoczony, podszedł w sposób wolny. To znaczy on określił jakby nawet ten jego słynny plan dnia, tak, który O którym tak dużo się mówi, że on wyznaczył sobie plan pewien dnia od 5 rano do 22, że tam każda godzina była zaplanowana, co on będzie robił. I on w tym odnalazł swoją wewnętrzną wolność. Czyli on wewnętrznie był wolny, bo kto dokonał tego wyboru? Kto wybrał plan dnia? On. Kto go potem respektował i wypełniał? On. Czyli był wolnym człowiekiem.
Jest to konkretna cecha, wolność, pewna sumienność pracy i organizacji swojego czasu, która jest również przykładem dla współczesnego czytelnika. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym zapytać też o kwestię, odnosząc się jeszcze do tego tematu. Bo czytając tą książkę zastanawiam się, czy ojciec i wolność również w pewien sposób nie odnosi się do współczesności. Jeśli popatrzymy na współcześniejsze rolę ojca i ojcostwa, rodzicielstwa ogólnie, no to też jest temat, który w dalszym ciągu jest aktualny, ale który się zmienia, który niestety ulega pewnym nowoczesnym trendom.
Tak, najbardziej.
No i jeśli popatrzymy na wolność ludzi i wolność szeroko rozumianą, to pewnie inaczej na nią patrzył prymas Wyszyński, a inaczej patrzy współczesny odbiorca, szczególnie osoba młoda, bo zakładam, że książka jest w sposób szczególny kierowana do osób młodych.
To znaczy różnica polega właściwie tylko, bym powiedział, na jednym słowie. To zresztą na to też Jan Paweł II bardzo mocno zwraca uwagę, że my możemy patrzeć na wolność jako na coś, co się ma, albo co się zdobywa. Wolności nigdy nie można mieć. Ta wolność, o której Pan mówi, wolność w takim potocznym rozumieniu, to jest wolność, którą ja mam. Tak? Ja mam wolność, ja jestem wolny, ja mogę robić, co chcę. Ale wolność ta, którą jakby dowodził, którą zdobył, można powiedzieć, zdobywał cały czas prymas, to jest wolność, jak to się mówi, zadana. Czyli papież Jan Paweł II mówił, że wolności nigdy się nie posiada. Wolność zawsze się zdobywa, czyli jest to proces dynamiczny. Czyli jeśli ja dzisiaj rano wstaję, tak, to mam przed sobą ileś decyzji do podjęcia. Albo je podejmę, albo nie. Nie podjęcie tej decyzji też jest jakąś decyzją, tak? Tak? I mogę nie podejmować, po prostu, bo ja jestem wolny, więc mogę nic nie robić, nie? Ale wtedy ja tak naprawdę staję się niewolnikiem mojego lenistwa, moich jakichś uzależnień, moich pociech łatwych. Wtedy natomiast jeśli ja zdobywam tę wolność, czyli dokonuję pewnych wyborów i idę za nimi i czynię to, wtedy staję się coraz bardziej wolny. Prawda? Jest, można powiedzieć, to bardzo dobrze widać, nawet to było dobrze widoczne w tym okresie uwięzienia. Prymas był odcięty od wszelkich wiadomości.
I dzisiaj coachowie nowocześni to mówią, że jest coś takiego jak strefa zainteresowania, strefa wpływu. To znaczy, że realny wpływ na rzeczy, na które masz. No jaki ja mam wpływ na przykład na to, co dzieje się, nie wiem, nawet za wschodnią granicą, prawda? Nie mam żadnego wpływu, ale mogę się tym bardzo interesować. Ale teraz mogę poszerzać moją strefę wpływu poprzez to, że czynię realne rzeczy, tak? I wtedy to moje różne zainteresowania, one cały czas będą, ale w odpowiednich proporcjach. Tak? I prymas w więzieniu, będąc odcięty od wszelkich wiadomości zewnętrznych, on jakby miał smartfona, mógłby cały czas, prawda, przeglądać sobie, co tam słychać, tak, sprawdzać, nie? On wypełnił to działaniem, czynieniem czegoś, tak? I zrobił ogromne, znaczy zrobił rzecz ogromną i to my dzisiaj widzimy. Mocarz, tak, i możemy powiedzieć dlaczego, ale on zrobił rzecz ogromną, robiąc drobne rzeczy, na które ma wpływ. I wtedy jest wolność.
Jest to bardzo ważna cecha, szczególnie w takim dość skomplikowanym życiu współczesnym, ponieważ mamy dość dużo obowiązków, więc myślę, że takie usystematyzowanie w sposób naturalny też pozwoli nam tą wolność budować, ale również tą wolność wewnętrzną. No bo nie możemy zapominać o tym, że prymas również w sposób duchowy tą wewnętrzną wolność zdobywał. No, czego skutkiem było oczywiście akt oddania i zawierzenia Maryi Polski Kościoła.
Tak, to był pewien wymiar, to był wymiar duchowy i wymiar równocześnie bardzo ludzki, bo my czasem rozdzielamy te dwie rzeczywistości. Wielkość prymasa, znaczy też jego postaci jako bardzo aktualnej na dziś, nie na wtedy. Bo niektórzy czasem właśnie, czasem młodzi ludzie, bo już mówią, no to on był taki, co walczył z komunizmem. Komunizmu nie ma, nie ma potrzeby w ogóle go poznawać. Nie, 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 nie. Abstrahując od tego, że komunizm cały czas w jakiś sposób istnieje, to, czy powiedzmy to myślenie takie lewicowe, tam, no jak już nie chcę w to wchodzić, ale jest oczywiście inne zagadnienie, to znaczy, że duch nie jest oddzielny od ciała. Czyli u prymasa on miał świadomość swojej natury ludzkiej, bo on wiedział, co się z nim będzie działo, jeśli on sobie tak puści, będzie sobie z dnia na dzień czekał, aż coś się zmieni. Tak? Wiedział, że jego to rozłoży od wewnątrz. Tak? To tak jak dzisiaj my mówimy, po okresie pandemii młodzież wpada w depresję. Tak? To jest zjawisko somatyczne, znaczy psychosomatyczne, jest to choroba. On wiedział, że człowiek, który nie pracuje, rozkłada się. I to jest w kategoriach naturalnych. I na tym buduje się coś więcej jeszcze. To znaczy, on wiedział, że jego celem nie jest bycie prymasem, jego celem nie jest wyjście z więzienia. Jego cel jest o wiele, wiele dalej. Czyli jego cel jest, można powiedzieć, na wieczność. I to ma wpływ na przykład na moje działanie, jeśli jak ja określam moje cele i widzę ten mój cel na przykład na najbliższy tydzień, na najbliższy miesiąc, na rok, a może na dłużej, tak?
No, a prymas widział na wieczność.
On widział na wieczność, tak? I dlatego ten akt oddania Matce Bożej był pewnym z jednej strony wyrazem odwagi ludzkiej. Bo mówi, dobrze, ja oddaję Ci siebie całkowicie, tak? To znaczy jakby rezygnuję z pewnej mojej wolności, rezygnuję z kontroli. Bo my chcemy mieć kontrolę nad wszystkim, tak? Szczególnie nad wszystkim mamy kontrolę. Jak chcę coś wiedzieć, od razu patrzę, Google, prawda, mi mówi i tak dalej, tak?
Sprawdzam w smartfonie.
On mówi, ja rezygnuję z tej kontroli. Ja oddaję to w Twoje ręce. I to jest akt odwagi ludzkiej, ale jednocześnie akt duchowy. I to rzeczywiście można powiedzieć, że jakby niesamowite jest, bo on to doświadczenie, które miał w więzieniu, on zabrał je potem. I on ten plan dnia, który wypracował sobie w Stoczku Warmińskim, on go potem stosował aż do swojej śmierci niemalże, tak? Czyli wyszedł na wolność, był wolny zewnętrznie, a jednocześnie w tych ramach takich dosyć, bym powiedział, surowych, ale nie plan dla planu. Nie, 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 nie. Przede wszystkim człowiek, tak? To znaczy on był w stanie za każdym razem ten plan odłożyć, jeśli człowiek jest jego potrzebą, kiedy była ta miłość, którą on miał świadczyć, był potrzebował jego pomocy. Zawsze.
No, to pewnie jeszcze byśmy mogli tutaj w tym momencie poruszyć temat godności w nauczaniu księdza prymasa, bo wiemy, że człowiek tam był najważniejszy. Ale zanim do tego przejdziemy i może poruszymy to w dalszej części, to powiedzmy troszkę o budowie książki, bo ona jest bardzo niespotykana moim zdaniem. Mimo to, że objętość jest jej dość pokaźna, to książka zaprasza, tak, duży druk, ale oczywiście nie zniechęca, bo moim zdaniem zaprasza czytelnika do tego, żeby w pewien sposób wejść w codzienne życie prymasa i mu towarzyszyć.
Ale duży druk, duży druk.
To nie jest książka historyczna, to nie jest książka, która powiedzmy jest tak jakby opowieścią prymasa, ale zaprasza nas do takiego codziennego towarzyszenia prymasowi. A druga część to część, która składa się z podjęcia próby na odpowiedzi pytania zadane przez czytelników czy osoby, które są związane bezpośrednio z wydawcą, ze Stacją 7. Więc jakbyśmy mogli powiedzieć, skąd taki pomysł, bo on jest dość niespotykany.
Mhm. Mhm. Tak.
I warto też wspomnieć, że te rozdziały są dość takie nie dużo objętościowo, to znaczy bardzo przyjemnie się tą książkę czyta, również ze względu na ich objętość, na styl.
oraz samo zastosowanie słownictwa.
No ona jest dostosowana trochę do wymogów dzisiejszych czasów, tak? To znaczy muszą być stosunkowo krótkie odcinki, bo dzisiaj szczególnie młodym ludziom trudno jest się skoncentrować na czymś dłuższym, więc rzeczywiście jest jakby pocięta na takie małe kawałeczki. To też bierze się z takiego doświadczenia radiowego, bo kiedyś pracowałem w radio i przekonałem się, że można całą prawdę powiedzieć w półtorej minuty, tak? O jakimś człowieku, tak? Jest to możliwe, tak? Jak to zrobić? Znaczy po prostu jeśli człowiek jest integralny, jest spójny, to nawet w jednym jego działaniu widać jakby całe jego życie, tak? I to jest, więc to jest taka jakby konstrukcja tej książki, tej wersji narracyjnej. Druga rzecz jest taka, że człowiek jest wiarygodny, może mówić przepiękne rzeczy, tak? My tutaj też sobie rozmawiamy. <laughs> Ale człowiek jest wiarygodny wtedy, kiedy w jego życiu widać, że on tym żyje. Więc tak jak czytamy, no, prymas jest świętym Kościoła, błogosławionym Kościoła katolickiego. Kto to jest błogosławiony? To jest ten, który naśladuje konkretną osobę, czyli Jezusa Chrystusa. O Chrystusie jest powiedziane, że chodził po ziemi, czyniąc i ucząc. W tej kolejności. Czyniąc i ucząc. I dzisiaj to się sprawdza, to znaczy widzimy też, że autorytety no to są ci, do których mamy zaufanie. Znaczy widzimy, że nie wiem, taki Lewandowski no po prostu zrobił hat-tricka i to nie jednego i jest znakomitym piłkarzem, no bo czyni dobrze, <laughs> tak, jest wiarygodny. Więc pierwsza część to jest część narracyjna, czyli to jest historia życia prymasa ujęta w takiej formie powieściowej, w której no, my mamy jakby okazję być w jego towarzystwie, jakby być blisko niego, tak? I towarzyszyć mu w różnych sytuacjach. Tu nie tyle chodzi o to, żeby dowiedzieć się, że on złożył akt oddania Matce Bożej 8 grudnia 1953 roku, choć to jest ważny fakt, także ta data, ale chodzi o to, żeby zobaczyć też, w jaki sposób on do tego doszedł, jakie były jego myśli, jaka była sytuacja jego okoliczności życiowych, bo wydarzenia mówią do nas. A druga część...
Ale chciałem też, przepraszam, chciałem jeszcze zapytać jedną rzecz, no bo książka rozpoczyna się od 81 roku, od marca.
Tak.
I później znowu, rozpoczynając kolejne rozdziały, wracamy do 39 roku.
Tak.
Czy to, rozumiem, że to jest zamysł integralny i celowy?
Celowy, tak. Tak, dlatego, że ten prymas, znaczy nie do przecenienia jest miłość prymasa do Polski. Tak? I on odchodził w momencie dla Polski, jako dla narodu, dramatycznym.
To było po strajkach sierpniowych, Solidarności, to był kryzys bydgoski, tak, kiedy właściwie staliśmy na skraju strajku generalnego z perspektywą interwencji sowieckiej. Zamach na placu Świętego Piotra, Jan Paweł II. I w tym momencie on odchodził. I prawdą jest, znaczy, że cała prawda o człowieku to wychodzi w ostatnich chwilach jego życia. Nawet się mówi ostatnie słowa. Tak? Że jakie życie, taka śmierć. Nie? I dlatego tutaj ten początek zależał mi na tym, żeby to scharakteryzować, to jest jedno. Drugie, dlaczego zacząć dopiero od wojny, tak? Kiedy wiemy, że historia prymasa to było jeszcze sięga dużo wcześniej.
Sięga dużo wcześniej.
Natomiast tutaj wydawało mi się, że będzie dobrze, jeśli zrobimy jakieś odniesienia, powiedzmy będą jakieś retrospekcje do poprzednich lat jego doświadczeń. Natomiast ja właśnie chciałem się bardzo skoncentrować na tym okresie, kiedy prymas zaczął jakby być poddawany takim próbom, które w sposób wyraźny prowadziły go do tej misji, którą on docelowo miał spełnić. Tak? I wtedy ten rok, kiedy jest utrata wolności, tak? Bo on żyje w kraju niewolnym jako dziecko, bo są zabory i do tego będzie odniesienie na Placu Zwycięstwa, prawda, kiedy on wspomina, że tutaj stała cerkiew, która była takim symbolem panowania caratu, ale potem jest w Polsce wolnej, kiedy dojrzewa i potem jest ten moment, kiedy Polska traci wolność.
Mhm.
Ona traci wolność i prymas jej towarzyszy aż do 1981 roku. W niewoli ku wolności.
No to jest piękne, piękne odniesienie. Ale też jest druga część, bo to troszkę zmienię temat.
Jest też druga część, tak.
Ale zanim przejdziemy do drugiej części, to dla mnie bardzo interesujące jest ten wprowadzenie do nauki prymasa Wyszyńskiego Student i Franciszkanin. Co tam możemy znaleźć w tej części?
Tak, tak. No, jest pewien jakby osobisty dług człowieka, tak? Myślę, że każdy z nas zaciąga taki dług i że my też mamy długi wobec naszych wielkich właśnie, wobec prymasa, wobec papieża, wobec innych osób, tak? Wobec tych, którzy oddawali życie za ojczyznę. Ale też no, jest taki osobisty dług autora, który no, z prymasem daleko go widział jako chłopak gdzieś tam w parafii, czy co, prawda? Natomiast dlaczego student i franciszkanin? Po prostu Ja wtedy, w tym, kiedy prymas odchodził, to spotkałem księdza, właśnie ojca Franciszkanina, ojca Klemensa Śliwińskiego, który był pasjonatem konfesjonału. Tak? Zresztą do końca swoich dni, tak?
Pięknie, pięknie to brzmi.
Pasjonat konfesjonału, do końca swoich dni.
Pięknie.
I ja w ogóle nie wiedziałem, co to jest za postać. Tak? Ja nie wiedziałem, to była wybitna postać w Kościele Polskim. Tak? I właściwie dopiero się właśnie dowiedziałem o czymś, kiedy po zamachu na papieża pobiegłem do ojca Klemensa, żeby z nim o tym porozmawiać, a ojca nie było. I mi powiedział furtianin, a ojciec jest w Rzymie. Tak? I dopiero kiedy ojciec przyjechał z Rzymu, no to ja do niego poszedłem i on mi wtedy opowiedział właśnie, no i wiesz, bo to był człowiek ogromnej dobroci. Ja pamiętam to właśnie tą jego dobroć i wiesz, i pokory, i skromności. Tak? On nigdy o sobie nic nie mówił, to naprawdę była wybitna postać. I mówi, no i wiesz, tak człowiek mógł pomóc nawet, bo ja tam, bo byłem w poliklinice Gemelli, on się znał i z papieżem, i z prymasem. <laughs> Mówi, ja dostałem od papieża ten różaniec, żeby i prymasowi tutaj go zaniosłem. To mi utkwiło wtedy. I dopiero potem, kiedy już jako dziennikarz, jako pisarz szukałem w różnych źródłach i potem patrzę, że prymas Wyszyński rozmawia z papieżem i mówi, mam na szyi różaniec od Ojca Świętego. Tak? Przez telefon.
To był ten różaniec?
To był ten różaniec. Tak? I myślę, znaczy, że po prostu, znaczy, no to jest jakby ogromny dług, tak? Nie do spłacenia, ale ogromny dług, żeby ci ludzie pozostali w naszej świadomości. Bo to byli wielcy ludzie, ale wielcy właśnie wielkiej miłości.
Musimy powoli zmierzać do końca, więc powiedzmy jeszcze w kilku słowach o tej drugiej, ostatniej części.
O tej ostatniej części. To jest taka próba, bym powiedział, wywiadu z prymasem, tak? Prymas w pytaniach i odpowiedziach.
Ale tam są bardzo ciekawe pytania. I pozwólmy, że chociaż jedno przytoczę, bo myślę, że ono też jest ważne z tego względu, iż książka jest na liście lektur obowiązkowych dla osób młodych, a tam się pojawia takie bardzo ciekawe pytanie moim zdaniem.
Bardzo proszę.
Co jednak powiedziałby ksiądz prymas młodym ludziom, którzy stoją w obliczu konkretnego wyboru szkoły, studiów, zawodu, który wydawałby szansę rozwoju i utrzymania? Bardzo aktualne pytanie, bardzo ważne i myślę, że też młode osoby sobie je dość często stawiają.
Mhm.
I oczywiście nasi czytelnicy mogą taką odpowiedź znaleźć w tej książce.
Tak, <laughs> ja też nie powiem jaka. <laughs> Tak, ale książka, ta część powstała w ten sposób, że czytelnicy, znaczy odbiorcy portalu Stacja 7 dostali takie zadanie, że mogą zadawać pytania prymasowi. Tam około 400 pytań wpłynęło przez ten portal. Tak. I myśmy wybrali z nich takie no jakby najbardziej jakie takie różne ważące. Podzieliliśmy je na różne grupy tematyczne i w nauczaniu prymasa, ogromnym, tak, ale trzeba było się trochę przez to przekonać. To było dla mnie trudne, ale też bardzo ubogacające. Że w nauczaniu prymasa szukaliśmy odpowiedzi na te pytania. Tak.
I to też tak, żeby jakby odnieść się do dzisiejszych czasów. I okazuje się, że on ma nam dużo do powiedzenia. Na dzisiaj, na XXI wiek. Także rzeczywiście autorytet, który w dodatku ma coś do powiedzenia.
Wystarczy sięgnąć do tych książek, do dzieł księdza prymasa, ale również do dzieł naszego dzisiejszego gościa, wyjątkowej książki pod tytułem Ojciec wolnych ludzi. Od ciebie trzeba wymagać najwięcej. Moim Państwa gościem był pan Paweł Zuchniewicz. Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie.
Ja również dziękuję za zaproszenie.
Kłaniam się nisko i zapraszam bardzo serdecznie do kolejnej audycji Weź i czytaj. Do widzenia.
Do widzenia.